Rzecz, która długoterminowo niszczy Twoje zdrowie i Twoją atrakcyjność fizyczną, to chroniczny, przewlekły stres. Jeżeli tak jak ja masz w zwyczaju przepracowywanie się, stawianie sobie bardzo wysoko oczekiwań, ciągłe życie pod presją i takie poczucie, że jesteś może niewystarczający, że musisz wszystko zrobić idealnie, to prawdopodobnie doświadczasz chronicznie presji i twoje ciało w środku się buntuje, cały czas jest w napięciu, cały czas jest pod ogromną presją po prostu. I o ile stres krótkotrwały może być bardzo zdrowy, bardzo mobilizujący i potrzebujemy tego stresu, to jeżeli jest on przewlekły, tak jak właśnie szczególnie w przypadku osób, które, których profil opisałem, to będzie prowadził do starzenia się skóry, do różnych problemów w Twoim układzie pokarmowym, do zmarszczek, pod, do zmarszczek, do worów pod oczami, do tego, że będziesz po prostu w środku się niszczył i tak jakbyś targał na sobie jakiś ogromny ciężar i nie mógł w ogóle od tego odpocząć. Więc jeżeli czujesz, że przez większość tygodnia, przez większość miesiąca doświadczasz tego stresu, zadbaj proszę o regenerację, o relaks, o to, żeby naładować baterię i zacznij traktować regenerację tak poważnie, jak pracuje, jak, jak pracujesz, jak traktujesz swoją pracę, jak traktujesz stawanie się lepszą wersją siebie.